Cześć, z tej strony Mariusz Szczecina, jestem twórcą portalu cleverkid.pl, gdzie uczymy się w sposób kreatywny grać muzykę rozrywkową, a ja dzisiaj chciałbym Cię zaprosić i przywitać jednocześnie do kursu gry na organach dla pianistów. Przygotowałem dla Was kurs, w którym nie będziemy mówić zbyt dużo o teorii. Ja nie będę Wam w tym kursie przedstawiał budowy organu, zasad działania organów. To sobie można poczytać w internecie, w książce, którą można gdzieś tam kupić za 20, 30, 50 zł. Naszym celem jest nabranie wprawy i płynności w grze pieśni kościelnych. Dlatego będziemy korzystać ze śpiewnika siedleckiego i uwaga, dużo będziemy pracować na jednej pieśni, ponieważ podobnie jak uczę na pianinie, tak samo tutaj będziemy chcieć nauczyć się rozróżniać różne style gry tej samej pieśni. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnej lekcji. W tej lekcji i bodajże w kolejnej albo jeszcze w następnej będziemy sobie robić temat wprowadzający do harmonizacji. Kilka rzeczy, zanim w ogóle wejdziemy głębiej w tę przestrzeń, musimy sobie uświadomić, bo kiedy pokładamy sobie to w głowie, będzie nam po prostu dużo łatwiej. I teraz jest tak. Mamy gamę C-dur, skalę zwykłą C-dur napisaną, prawda? W nutkach przed sobą, którą widzimy. Nic trudnego. I teraz to, co chciałbym Ci uświadomić, to to, że jakakolwiek melodia albo sprowadza się do 7 dźwięków. I teraz, żeby Ci to bardziej pokazać, wyobraź sobie, że mamy śpiewaczkę, w przypadku której sprawdzamy jej skalę głosu. Moi drodzy, idziemy jak burza, my się nie zatrzymujemy. Kolejną z pieśni jest U drzwi Twoich. Chcemy sobie dobrze wyćwiczyć bas po to, żeby móc przejść do kolejnego etapu, prawda? I U drzwi Twoich jest kolejną pieśnią, która bazuje nam na 5 dźwiękach, a to oznacza, że w ogóle nie musimy przesuwać dłoni, przesuwać palców, i zaraz Ci to pokażę, żeby zagrać całą tę pieśń. To jest niesamowite. Bardzo wiele pieśni kościelnych składa się z prostej struktury, gdzie niewiele trzeba się... Moi drodzy, przechodzimy do kolejnego modułu. W tym module porozmawiamy sobie o dwóch rzeczach. Porozmawiamy sobie o następstwie dźwięków. I teraz posłuchaj, pierwsza wersja. Ładnie, prawda? A teraz posłuchaj, jak to zabrzmi w momencie zastosowania właśnie zasady następstwa dźwięków. Moi drodzy, przechodzimy sobie do kolejnej pieśni Pobłogosław Jezu Drogi.